Cześć, ja jestem Monika, to jest kanał Fiszkowa Kartoteka, w którym zwykle opowiadam o książkach i dzisiaj też będzie o książkach, tylko o takim trochę nietypowym temacie, przynajmniej nietypowym jak dla mnie. Będzie to taka ciekawostka przyrodnicza, ponieważ tuż przed urlopem przeczytałam o jakimś takim nowym, ciekawym gatunku literackim, który mnie zdziwił, a później weszłam w to uniwersum tych wszystkich nowych gatunków literackich i postanowiłam właśnie nagrać o nich taki odcinek dodatkowy, taki dla Was, może Wy też nie znacie tych gatunków literackich. Jeśli znacie, to oczywiście piszcie to w komentarzach, czy czytałyście, czytaliście cokolwiek z tego, o czym dzisiaj będę mówiła, a jeśli nie znacie, to też napiszcie w komentarzu. Mnie zawsze komentarze cieszą, zawsze je czytam, a dodatkowo też pomagają mi najzwyczajniej w świecie w dosięgnięciu, w dotarciu do nowych widzów i słuchaczy. I widzek, i słuchaczek też. Także będzie dzisiaj o nowych gatunkach literackich. A cóż to za gatunki literackie? Będę się tutaj posiłkować troszkę notatkami, więc wybaczcie, ale będę czytać. Jest to dla mnie dość nowy temat, więc super nie wkuwałam na blachę tego wszystkiego. Myślę, że te gatunki literackie stają się coraz, coraz to bardziej popularne, a mowa tutaj o gatunkach literackich, które pochodzą głównie z Azji, takiej dalekowschodniej, głównie z Chin, ale także z Wietnamu, czasami Japonii. Wraz z wzrostem popularności tej kultury właśnie takiej azjatyckiej, myślę, że te gatunki są coraz to bardziej rozpoznawalne również u nas w Polsce. Też pojawia się dużo nowych tłumaczeń właśnie tej literatury, więc myślę, że przynajmniej o niektórych książkach miałyście, mieliście okazję usłyszeć, niekoniecznie czytać, ale usłyszeć. Więc będę mówiła o takich właśnie gatunkach literackich stamtąd, ponieważ wymowa tych gatunków literackich jest dosyć trudna, dla mnie dość egzotyczna. Ja się posiłkowałam właśnie jakimiś takimi poradnikami wymowy, ale jeżeli wy znacie dobrze na przykład języki, w których pisze się te powieści i znacie tę wymowę, więc możliwe, że wyłapiecie jakieś błędy, za co bardzo przepraszam. Postaram się wymówić jak najlepiej, ale postaram się też, żeby pojawiały się plansze z napisami, które, które co? Które pokazują, jak się pisze te, te słowa. A może jeszcze tylko wspomnę, że to są zjawiska, które może u nas są jeszcze nie tak do końca znane, jeszcze nie tak bardzo popularne, ale tak naprawdę one się cieszą milionowymi czytelnikami i czytelniczkami. To chyba nie jest po polsku. Dużym gronem czytelników i czytelniczek. Myślę, że Dużo jest też wydań, coraz to więcej tak naprawdę wydań tych książek. Dobrze, opowiem też, co mniej więcej charakteryzuje te powieści i jeżeli są na przykład przetłumaczone na język polski, to też postaram się o tym wspomnieć. Niestety nie wszystkie są, nie wszystkie te gatunki literackie mają polskie um, tłumaczenia, więc no trudno. Będę też prawdopodobnie wspominać o jakichś anglojęzycznych um, książkach um, i też postaram się je wymawiać poprawnie. Dobrze, zacznijmy może od gatunku, który się nazywa wuxia. Wuxia to jest taki klasyczny chiński gatunek fantasy, fantasy przygodowego, który opowiada o walczących mistrzach sztuk walki. Tutaj są w nazwie tego wuxia są dwie, dwa, dwa znaczenia, to znaczy jest to zbitka dwóch słów, u, czyli walka, oraz xia, czyli rycerskość, bohaterskość lub też rycerz, bohater. Charakterystycznymi cechami dla wuxia, czyli tego gatunku literackiego, tego fantasy przygodowego, jest to, że on jest osadzony w takich fikcyjnych wersjach dawnych Chin. Czasami z jakimiś historycznymi odniesieniami do prawdziwej historii, ale nie, niekoniecznie. I właśnie te, ten um, setting w Chinach, który, albo setting, który kojarzy się z chińskimi, z chińskim cesarstwem, jest bardzo charakterystyczny dla tego gatunku literackiego. Tutaj bohaterowie i bohaterki to są tacy outsiderzy, którzy są mistrzami miecza, często mają jakiś taki kodeks honorowy. Powiedzielibyśmy się, że oni się nam mogą kojarzyć z samurajami z Japonii, no ale to nie jest Japonia, tylko to jest, to są Chiny. Tutaj jest nie tak dużo elementów nadprzyrodzonych, to jest bardzo charakterystyczne. I no tutaj jest może bardziej um, właśnie ta sztuka walki ważna, a niekoniecznie magia. Jakie są przykłady tego? Tutaj akurat jest um, e, polskie tłumaczenie takiego wuxia e, i e, po polsku tytuł brzmi Narodziny bohatera. Jest to seria Legendy bohaterów Kondora. Wydane te Narodziny bohatera były w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w wydawnictwie Zysk i Spółka w tłumaczeniu Agnieszki Paterskiej. Była też taka książka, która mm, była tłumaczona jako Błogosławieństwo Niebios. Tutaj autor to Mo Xiang Tong Xiu chyba. Wydana ona została w tym roku, w maju dwa tysiące dwudziestego piątego i wydana w tłumaczeniu, w wydawnictwie Czarna Owca w tłumaczeniu Aleksandry Woźniak-Marchewki. Podobno też Crouching Tiger, Hidden Dragon, czyli Pełzający, e, przyczajony tygrys, ukryty smok. E, to jest film, e, który, jak się okazuje, nie wiedziałam, że, że to było na podstawie książki, ale tak, to jest na podstawie książki. E, jest to powieść z lat czterdziestych, ale myślę, że można ją już do tego wuxia e, zaliczyć. Um, oprócz tego, co mogę jeszcze powiedzieć, e, wuxia Books to są na przykład Narodziny bohatera, ale o tym mówiłam. E, Thousand Autumn, Autumns, e, czyli Tysiąc Jesieni. Grandmaster of Demonic Cultivation, Faraway Wanderers. Jeżeli wpiszecie sobie w wyszukiwarkę jakąkolwiek, przypuszczam, że Wam wypluje taka wyszukiwarka dużo powieści wuxia z tego gatunku lub podgatunku właśnie. I myślę, że spokojnie mm, znajdziecie właśnie całą listę bardzo szeroką. Co jeszcze wspomnę, teraz w sumie powinno to się znaleźć na samym początku, ale teraz to o tym powiem, że w ogóle te gatunki literackie często się mocno przenikają, albo te wątki właśnie jakoś tak się wymieszają, że gatunek wuxia, czyli, przepraszam, książka do, należąca, przypisana, skategoryzowana do tego gatunku właśnie wuxia, może się znaleźć również na e, półkach lub w klasyfikacji innego gatunku literackiego, o którym teraz będzie mowa, na przykład e, xianxia. Xianxia to jest taki gatunek fantasy, który jest inspirowany taoizmem, jakąś mitologią chińską oraz jakąś taką koncepcją duchowości właśnie charakterystyczną dla Azji, dla właśnie tej dalekowschodniej Azji, czyli głównie Chin. Tutaj są znowu w nazwie xianxia są dwa słowa, Xian, czyli nieśmiertelny, oraz Xia, która się już pojawiła w wuxia, czyli bohater, rycerz, bohaterskość, rycerskość. Charakterystyczne cechy tego gatunku literackiego są takie, że tutaj bohaterowie, bohaterki przechodzą duchowy rozwój, właśnie ten tak zwany cultivation. I oni przechodzą ten rozwój po to, aby osiągnąć swego rodzaju nieśmiertelność. Tutaj jest akurat bardzo dużo magii. Jak w wuxia, tam nie było zbyt dużo jakichś takich elementów nadprzyrodzonych, tutaj jest bardzo dużo magii, różnego rodzaju artefaktów, jakichś magicznych przedmiotów, demonów, postaci właśnie z innych światów, boskich istot, więc to jest bardzo charakterystyczna cecha tego gatunku literackiego, który się nazywa xianxia. No i jest bardzo rozbudowany taki system różnych mocy nadprzyrodzonych oraz różnego rodzaju hierarchii, takich klas społecznych. Jakie są um, Tutaj książki, do których, które można przypisać do gatunku xianxia. No i cóż, e, tak jak mówiłam, one się tutaj też często przenikają, chociaż teoretycznie są troszkę inne, bo w gatunku wuxia tam nie było elementów nadprzyrodzonych, natomiast w xianxia jest sporo. Mamy tutaj na przykład Unsouled, e, taką serię książek. Mamy Sufficiently Advanced Magic. Mamy Underlord, co tutaj jest jeszcze? Uncrowned. Mhm. Ten Unsouled się pojawia cały czas. Patriarch Reliance. Mhm. No jest tutaj mnóstwo książek. Niestety akurat Heaven's Official Blessing też się pojawia, czyli to błogosławieństwo niebios, które pojawiło się w wuxia. Tutaj jest nieprzetłumaczonych niestety dużo książek na język polski. Właściwie większość jest po angielsku dostępna, ale um, po polsku niestety nie znalazłam żadnej książki, którą można tak typi, typ, nie, typowo po prostu dopisać, skategoryzować właśnie pod tym gatunkiem literackim zwanym xianxia. Jest jeszcze bardzo słynny gatunek literacki, który się nazywa xuanhuan. To jest tak w dosłownym tłumaczeniu tajemnicze fantasy. To jest takie chińskie fantasy, ale tutaj jest mniej um, nacisku na taką mitologię i e, religię, tak jak było w xianxia, um, ale nadal jest dużo mocy takich nadprzyrodzonych, e, dużo jest um, jakiegoś magicznego świata, ale mniejszy jest tutaj ten chiński kontekst w ogóle. Niekoniecznie jest tak dużo referencji tych odwołań właśnie do chińskiej kultury. Dosyć często są tutaj na tyle uniwersalne światy, że one mogą się bardzo mocno kojarzyć nam albo przypominać pewne zachodnie fantasy. Tytuły, które są charakterystyczne właśnie dla tego xuanhuan, to Battle Through the Heavens, ale także Martial Universe. Tutaj podobno było w tym Martial Universe jakieś specja... była ta książka zaadaptowana jako anime i drama, jeśli się nie mylę. Bardzo często to xuanhuan jest też łączone z różnego rodzaju roman, romansami, więc tam jest często taka, takie połączenie dwóch gatunków literackich albo chociażby dwóch wątków. Tam wtedy jest dużo więcej akcji też takiej romantycznej. Jeszcze bym powiedziała, jeżeli już jesteśmy przy takiej romantycznej akcji, no to jest taki gatunek literacki, który się nazywa danmei. Danmei to jest taki chiński gatunek literacki, który koncentruje się bardzo często na romantycznych relacjach między mężczyznami.
Taki tak zwany boys love. Jest to, też musiałam to wyszukać, bo okazuje się, że są, jest taki gatunek literacki, który się zamyka w dwóch literkach właśnie B L i ja nie wiedziałam, że to jest boys love, musiałam tego poszukać. Jest to bardzo często gatunek literacki, co interesujące, pisany przez kobiety i czytany przez kobiety, a dotyczy właśnie miłości między chłopcami, między mężczyznami. Często on się łączy właśnie z innymi gatunkami, właśnie takimi fantasy i on zwykle danmei łączy się z wuxia, z wuxia albo z mm, xianxia, czyli takim fantasy właśnie bardzo charakterystycznym dla Chin. Tutaj jest bardzo istotny właśnie taki emocjonalny rozwój postaci, dramatyczna jakaś fabuła, jakieś intrygi, relacje, relacje mistrz i uczeń bardzo często się pojawiają. Jest to też bardzo często właśnie forma długa. Zresztą większość tych gatunków literackich chińskich ma, powstaje w seriach. To nie są pojedyncze książki z reguły, tylko są cykle jakieś literackie, które, które dzieją się na przestrzeni kilku przynajmniej powieści. Jakie przykłady mogłabym tutaj podać? To Błogosławieństwo Niebios też podobno można zakategoryzować, sklasyfikować jako danmei, nie tylko jako wuxia. <clears throat> Jest też taki tytuł, który się nazywa The Untamed. To jest również połączenie dwóch gatunków danmei i xianxia. No, po polsku ono jest podobno dostępne jako manga i ponoć był jakiś serial, czy też e, e, dramat jakiś, na, e, nie wiem czy na Netflixie, ale na pewno na jakimś e, streamingu. Ona po angielsku, przynajmniej ten Untamed teoretycznie, bo podałam tytuł angielski, ale ten tytuł dostępny jest po angielsku pod innym, pod inną nazwą, pod nazwą Grandmaster of Demonic Cultivation. I to Demonic Cultivation dość często się pojawia właśnie w różnego rodzaju książkach, tutaj w różnego rodzaju właśnie tych gatunkach. Jak sprawdzam sobie wuxia Books, to są na Google, na Goodreadsie właśnie Grandmaster of Demonic Cultivation. Właśnie pod tą kategorią można znaleźć tę książkę. Podobna jest jeszcze taka książka The Husky and His White Cat. Ja tego nie znam. Podobno po angielsku też jest dostępne i bardzo popularne.
Jest to właśnie taka dramatyczna, udramatyzowana historia właśnie relacji mistrz-uczeń, właśnie z pewnymi elementami fantasy, czyli xianxia. I mamy jeszcze inne takie właśnie nietypowe gatunki literackie, które powoli zyskują coraz więcej popularności w Polsce. Jest to Historical B L i to jest Historical Boys Love właśnie. Bardzo często Palace Drama, czyli swego rodzaju historia uczucia dwóch chłopców, mężczyzn, która dzieje się w jakiejś pałacu cesarza, cesarzowej. Na przykład była z takimi przykładami po angielsku, można przy, przytoczyć Word of Honor, słowo honoru, albo Faraway Wanderers. To jest taka historia właśnie w, w świecie wuxia, z tajemnicami różnego rodzaju przeszłości, więc to się, to jest ten Historical Boys Love Palace Drama. Ale jeżeli jesteśmy już przy Palace Drama, to jest jeszcze gongdou i są to tak zwane intrygi pałacowe, typowe dla chińskich takich dramatów o cesarzowych, o różnego rodzaju konkubinach cesarza, o walce o władzę, są tam intrygi takie cesarskie. Często są łączone z romansem, z jakimiś e, też e, fantasy. No i podobno była taka mm, powieść e, Empresses in the Palace, cesarzowa w pałacu, e, albo cesarzowe w pałacu. Tak jak wspomniałam właściwie na początku, jest to coraz bardziej popularny mm, trend, który generalnie jest widoczny w całej popkulturze i kulturze, że coraz więcej tej azjatyckiej kultury dochodzi również do zachodniej cywilizacji, do, do nas tutaj w Europie, w Stanach Zjednoczonych i stają się te twory kultury, te um, dzieła kultury coraz bardziej popularne u nas również. Um, I takie gatunki właśnie jak danmei, jak wuxia, jak xianxia, jak xuanhuan, jak Historical Boys Love, jak intrygi pałacowe coraz częściej się u nas pojawiają, nie tylko jako książki, ale także jako seriale lub filmy, lub też manga, anime na streamingach. Jestem bardzo ciekawa, bo wiem, że bardzo dużo osób, szczególnie młodszych ode mnie, tego rodzaju książki lubi czytać, czy często czyta, ciekawią je. Ciekawa jestem, jak Wy, moje, moi widzowie, moje widzki, moi słuchacze i słuchaczki, czy Wy w ogóle tego rodzaju literaturę, tudzież w ogóle kulturę, bo może wolicie seriale te, na ten temat oglądać, więc czy w ogóle do Was dociera ta kultura, czy, czy próbujecie w ogóle dać jej szansę, a może jesteście ogromnymi fankami, fanami? Dajcie mi znać w komentarzach oczywiście. Jestem bardzo, bardzo ciekawa, a tymczasem do zobaczenia do następnego tygodnia. Cześć!